Dzień dobry, jestem Kubson. Yy, robimy typowanie walk Fame M M A dziewiętnaście. Yy, dobra. Yy, jak to się to robi? Tak, tak. Typowanie walk Fame M M A yy, dziewiętnaście, okej. Yy, walk. Dobra, zacznijmy od dołu, od karty głównej. Yy, okej. Yy, Sasza, Dawid Malczyński. Yy, to zacznijmy na Dawida Malczyńskiego. Pierwszy kuponik pójdzie. Yy, ma... Okej, muszę, muszę skopiować, bo nie umiem pisać Malczyński. Yy, Malczyński. Yy, nie. Dobra. Tomek Zadyma. Yy, pokonał yy, Alana Kwiecińskiego. Kolejne typowanie. Niech będzie Meduza, ale wiem, że przegra. Typuję na niego, ale wiem, że będzie ciężko. Bo ten gościu może y, brać M M A, a ten gościu może brać B B Jokes. Y, sportowy świr. Co tutaj, jaki on klubach grał? Y, kto to jest w ogóle? Tyr A Sparring. To jest zawodnik. Zawodnik Lecha Poznań, Korony Kielce, L K S-u. No wiecie co? Powiem wam jasno, że tej walki nie będę typował, ale widzę, że to jest y, mojego klubu zawodnik, okej. Okay. Y, dobra, oto zacznijmy. Michał Pasternak, na grubo lecimy. Wiem, że Michał Pasternak to wygra. Yy, yy, no dobra. I tu są main eventy, tak. Tej walki nie obstawiam, bo to jest przydupa z trąby. To, je, to jest ten, dobra. Dubiel, Fili, Filipek, nie wiem. Niech będzie Kubańczyk, ale on jest po rocznej przerwie, że będzie ciężko też. No. Że tu będzie ciężko, tu będzie nie wiadomo jak, tu nie wiadomo jak. Ech. Michał Pasternak, Meduza, Zadyma, Malczyński i Koro Edzio. Mnie nie interesuje ta walka, bo nie znam ich za bardzo. Nie, typu nie. <clears throat> Przepraszam, nie ogarniam ten walk takich i takich. Trzymajcie się, cześć. Miłego dnia wam życzę, że godzina jest w Fame M M A ważenie o osiemnastej. Trzymajcie się, cześć. <clears throat>